Jest to integracja mieszkańców, rodziców, dzieci, nauczycieli z zespołu szkół. Także warto, myślę, że jest wspaniały dzień, w którym wszyscy możemy na tym skorzystać.
Dzisiaj odbywa się Gminny Dzień Dziecka w Tarnówce. Jak widzicie, mnóstwo dzieci, wszystkie dzieci ze szkoły, wszystkie dzieci z przedszkoli, jest około trzystu pięćdziesięciu dzieciaków. Dmuchańce, gry i zabawy, wozy strażackie, gry i zabawy z chustą, elektryczne samochodziki, z tyłu roz-, odbywają się również rozgrywki sportowe w piłkę nożną, w siatkówkę. Mnóstwo, mnóstwo zabaw, jak widzicie, udało się zagospodarować czas tym właśnie trzystu pięćdziesięciu dzieciakom.
Angażujemy stowarzyszenia, angażujemy ośrodek kultury, to jest współpraca wielu organizacji, także co roku taką formę stosujemy.
Przede wszystkim organizatorem jest Gminna Biblioteka Publiczna i Ośrodek Kultury w Tarnówce. Tutaj ogromna współpraca, Gminny y, Ośrodek Pomocy Społecznej, oczywiście Urząd Gminy, y, wójt gminy Jacek Mościcki, y, jak już wspomniałem, O S P Tarnówka, O S P Osówka, P S P Złotów, Stowarzyszenie y, Malta, nie chciałbym tu nikogo pominąć, zespół szkół z Tarnówki, przedszkola.